Zanim zagłębimy się w fascynujące twierdzenia dotyczące wody kokosowej, musimy najpierw zrozumieć, co rzekomo ma ona zastępować. Płyny dożylne, czyli kroplówki, to specjalnie przygotowane płyny wstrzykiwane bezpośrednio do żyły pacjenta. Pomyśl o nich jak o bezpośrednim systemie dostarczania do krwiobiegu. Ta metoda jest niezwykle ważna w nowoczesnej medycynie. Pozwala szybko nawodnić pacjentów, przywrócić niezbędne elektrolity, podać leki, gdy układ pokarmowy nie może być użyty lub jest po prostu zbyt wolny. Jest to podstawowe narzędzie używane w szpitalach, klinikach, sytuacjach awaryjnych na całym świecie każdego dnia. Te płyny to nie tylko zwykła woda. To sterylne, precyzyjnie sformułowane roztwory. Najczęściej spotykanym typem jest sól fizjologiczna, czyli mieszanina chlorku sodu i wody. Proces produkcji tych płynów medycznych jest niezwykle rygorystyczny z pewnego powodu. Teraz zwróćmy uwagę na kluczowe pytanie, czy woda kokosowa może być używana jako płyn dożylny? Pomysł ten krąży od dziesięcioleci, często przedstawiany jako wskazówka survivalowa, zapomniana mądrość. Zwolennicy sugerują, że w skrajnej sytuacji awaryjnej, z dala od jakiejkolwiek pomocy medycznej, klarowny płyn z młodego, zielonego kokosa mógłby zostać użyty jako substytut standardowych kroplówek. Koncepcja jest z pewnością pociągająca. Maluje obraz naturalnego, łatwo dostępnego zasobu, który mógłby uratować życie. Odwołuje się do naszej fascynacji naturalnymi środkami i idei, że natura zapewniła wszystko, czego potrzebujemy. Przekonanie to opiera się na obserwacji, że woda kokosowa wydaje się mieć właściwości podobne do osocza. Jest to klarowny płyn stosunkowo sterylny wewnątrz skorupy i zawiera elektrolity takie jak potas. Pochodzenie mitu o kroplówce z wody kokosowej nie wywodzi się z nowoczesnego bloga o zdrowiu, ale jest w dużej mierze przypisywane historycznym relacjom II wojny światowej, wojny w Wietnamie. Podczas tych konfliktów zespoły medyczne działające w odległych tropikalnych miejscach, zwłaszcza na Pacyfiku, czasami borykały się z poważnymi niedoborami zaopatrzenia medycznego, w tym sterylnych płynów dożylnych, takich jak sól fizjologiczna. W tych rozpaczliwych sytuacjach, gdy ranni żołnierze byli zagrożeni śmiercią z powodu odwodnienia wstrząsu, niektórzy lekarze podobno zwracali się do najbardziej dostępnego, sterylnego płynu wody znajdującej się w młodych, zielonych kokosach. Te relacje są w większości anegdotyczne, przekazywane jako historie o sprycie na polu bitwy.
Jednym z najczęściej cytowanych przypadków są doniesienia. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego woda kokosowa nie jest odpowiednim zamiennikiem medycznych płynów dożylnych, musimy je bezpośrednio porównać. Zacznijmy od osmolalności, czyli stężenia rozpuszczonych cząstek w płynie. Medyczne roztwory dożylne, takie jak sól fizjologiczna, są izotoniczne, co oznacza, że mają stężenie cząstek bardzo podobne do ludzkiej krwi. Jest to kluczowe, ponieważ zapewnia, że woda nie wlewa się do komórek krwi ani nie wypływa z nich, co mogłoby spowodować ich pęcznienie i pękanie, hemoliza lub kurczenie się. Ta równowaga jest fundamentalna dla bezpieczeństwa każdego płynu dożylnego. Woda kokosowa, z drugiej strony, jest hipertoniczna w porównaniu do naszej krwi. Oznacza to, że ma wyższe stężenie rozpuszczonych cząstek. W szczególności jest niezwykle bogata w potas, zawierając go znacznie więcej niż nasze osocze krwi. Chociaż potas jest niezbędnym elektrolitem, zalewanie nim krwiobiegu bezpośrednio może być niezwykle niebezpieczne. Osmolalność wody kokosowej jest również znacznie wyższa niż krwi. Jeśli zostanie podana dożylnie w dużych ilościach, ten hipertoniczny roztwór może wyciągać wodę z komórek krwi i otaczających tkanek, prowadząc do odwodnienia komórkowego i uszkodzeń, dokładnie odwrotnie do tego, co chcemy osiągnąć. Kolejną krytyczną różnicą jest profil elektrolitowy. Standardowe płyny dożylne są zaprojektowane tak, aby uzupełniać to, co organizm stracił, w zrównoważony sposób. Kiedy odchodzimy od anegdot i patrzymy na dowody naukowe, obraz staje się znacznie jaśniejszy. Nieliczne istniejące studia przypadków, takie jak ten z Wysp Salomona, są często błędnie interpretowane. Pokazują one możliwość w absolutnej nagłej sytuacji, a nie bezpieczeństwo czy skuteczność jako standardowe leczenie. Lekarze stale monitorowali pacjentów, gotowi przerwać infuzję przy pierwszym sygnale problemu. Używali tego płynu tylko jako tymczasowego rozwiązania. Nie są to przykłady udanej, powtarzalnej terapii. Współczesne badania analizowały skład wody kokosowej i jej skutki przy podawaniu dożylnym. Jej skład chemiczny nie jest idealny do resuscytacji. Główny problem – hiperkaliemia, za dużo potasu we krwi. Serce potrzebuje precyzyjnej równowagi elektrolitów. Nagły napływ potasu może zakłócić sygnały elektryczne serca, prowadząc do arytmii, a nawet zatrzymania akcji serca. To jest główne ostrzeżenie dla personelu medycznego. Analiza podkreśla też ryzyko alergiczne. Kokosy to orzechy drzewne, alergie istnieją. Konsensus medyczny jest jednoznaczny. Woda kokosowa nie powinna być używana do nawadniania dożylnego. Zatem po przeanalizowaniu historii, nauki i ryzyka, jaki jest ostateczny werdykt?
Pomysł, że woda kokosowa może być bezpiecznie używana jako płyn dożylny, jest dla wszystkich praktycznych celów mitem. Chociaż opiera się na ziarnie prawdy z ekstremalnych okoliczności historycznych, został zniekształcony w niebezpieczną dezinformację. Rzadkie przypadki, w których była używana przez lekarzy, były aktami desperacji, a nie poparciem tej praktyki. Ci specjaliści medyczni byli w pełni świadomi zagrożeń dla życia, ale byli zmuszeni wybrać mniejsze z dwóch pewnych złych. Podsumujmy jasno kluczowe fakty. Po pierwsze, skład chemiczny wody kokosowej nie jest odpowiednim dopasowaniem do ludzkiej krwi. Jej nadmiernie wysokie poziomy potasu i niska zawartość sodu. To tworzy niebezpieczną nierównowagę elektrolitową, która może prowadzić do zatrzymania akcji serca. Jej hipertoniczny charakter może uszkodzić komórki krwi. Po drugie, ryzyko wprowadzenia zagrażającej życiu infekcji jest niedopuszczalnie wysokie. Bez sterylnego środowiska i sprzętu bardziej prawdopodobne jest spowodowanie sepsy niż uratowanie życia. Po trzecie, potencjał reakcji alergicznych, przeciążenia płynami, kwasicy. Kiedy należy używać wody kokosowej? Należy ją pić. Jest orzeźwiającym i nawadniającym napojem, doskonałym do doustnego nawodnienia, jeśli jesteś lekko odwodniony po wysiłku lub dniu na słońcu. Ale nigdy, pod żadnym pozorem, nie należy jej wstrzykiwać bezpośrednio do żył. Jeśli ktoś jest poważnie odwodniony i potrzebuje płynów dożylnych, jedyną bezpieczną odpowiedzią jest jak najszybsze zapewnienie mu odpowiedniej opieki medycznej.